DJ, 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 DJ Breakdance.
Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem DJ Breakdance i dzisiaj zapraszam was na kolejne spotkanie z serii Outlast. W poprzednim odcinku skończyliśmy sobie na tym, iż płynęliśmy sobie rzeczką i mamy kolejny save point, tak zwany punkt zapisu. I w tym odcinku nadal kontynuujemy sobie. Oj, coś nurt jest wartki. Oj, coś boję się, że zaraz jakiś wodospad będzie. Oj, oj, oj. Zaraz się rozbije. Hej, hej, hej. Co jest? No. Szybko.
Shit!
Udało się.
Shit, the raft. Please still be there.
Czy ja kogoś słyszałem, czy mi się wydawało? Coś o knocie. Zaraz się boję się teraz, że... Bo ktoś tutaj zresztą czatował na mnie na takiej górze w poprzednim odcinku, zresztą widzieliście to i się boję, czy to... Halo? Halo? Masakra. Dobra. Tędy chyba raczej no nie bardzo. Musimy przejść obok tych wisielców i nabitych na pale. I jakoś musimy się... Co to tak harczy? Nie podoba mi się ta muzyka. Szybko.
There. The raft. I can just get across.
Okej, dobra. Co, muszę przepłynąć chyba. Aczkolwiek mogę przejść tędy, żeby się tutaj dostać. Tylko żeby nikt teraz we mnie nie strzelał, bo... Widzicie to? On uciekł w tamtą stronę.
Motherfucking no.
O nie. To jest tego więcej. Także, dobra, O proszę, udało mi się. Do dwóch razy sztuka. I przechodzimy sobie. Powoli. Teraz najlepiej, żeby nikt we mnie nie strzelał. Byłoby cudownie. Okej. Jakiś ołtarzyk. Miłość nas wyzwoli. Piękne hasełka. Szkoda, żeby... Przydałoby się, żeby jeszcze ktoś się przestrzegał. Bo na razie to za dużo tej miłości w tej grze nie widzę. Dobra. Dobra, spierdzielam. Bierz tą tratwę. Bierz tą tratwę, kurde. Dobra, lecimy dalej. O! Żeby się teraz nie rozbić. Dobra, lecimy dalej. Płyniemy dalej, słuchajcie. Teraz będę się starał, żeby się nie rozbić, ale jeżeli będę musiał, to się i tak pewnie rozbiję, bo tak już jest w takich historiach. Ale mam nadzieję, że nie. Widzę tam jakieś światło. Jest to jakieś ognisko. Albo płonąca pochodnia. Bardzo ciekawe.
Płyniemy dalej. Widzicie to? Widzicie to? Dwie osoby przeskoczyły tamtędy. Ciekawe. Kolejne dwie. Dobra. Tu się troszkę uspokaja rzeka. Tam sobie biegną dalej. No, powiem wam szczerze, robi się coraz ciekawiej. Coraz ciekawiej się robi. Co tu się dzieje? Co jest? Halo? Nie za bardzo mogę kontrolować teraz. Okej, dobra. Trafiliśmy, słuchajcie, chyba blisko tego ośrodka.
There's the mine.
A właściwie kopalni.
Then, what are they doing to her?
No, właśnie, co oni robią?
Think she's somebody's mother? They called me the father. But I'm not.
Chciałbym dopłynąć gdzieś do brzegu i wtedy się z wami pożegnać, ale
I'm having enough. It can be.
tak się najpewniej stanie. Więc dopłyńmy sobie do tego brzegu, to już tam widzę nasz taki mini porcik. I stamtąd się pożegnamy. I powitamy się w następnym odcinku. Chyba że ktoś mnie... Halo! O nie. Chyba że ktoś mnie zabije. No nie no. Szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko. Dobra, widzę schody, widzę schody, widzę drabinę. No nie no. Nie, co to mnie pożarło? Co jest? Co jest?
O co chodzi? Byłem w jakiejś łazience. Dobra. Basen to jest właściwie. No idę po ciemku, nie wiem, idę w którąś stronę. Nie wiem, robię cokolwiek. To się nie kończy. Słuchajcie, to się nie kończy. O! Co jest, kurde? Na basenie się znajdujemy, słuchajcie. Szkolnym prawdopodobnie. What the fuck? Okej, dobra, spierdzielam stamtąd. Można wejść? Nie? Okej, dobra. W takim razie spróbujmy się dostać. Serio, muszę to otworzyć? Co jest? Lin, gdzie jesteś? Chyba tamtędy. Szybko. Trzaśnięte są. Się tak kręcę w koło Macieju, można powiedzieć. O.
Nie. Tutaj chyba też nie znajdę wyjścia. Tym optymistycznym akcentem może ja się pożegnam, poszukam może gdzie tu jest otwarte. Bo naprawdę nie wiem. Także tym optymistycznym akcentem, chociaż nie wiem czy optymistycznym, żegnam się z wami z kolejnego epizodu w Outlastie 2. Trzymajcie się, na razie, no i pa pa.